Dziękuję serdecznie za zaproszenie do uczestniczenia w seminarium i jest mi niezmiernie miło podzielić się naszymi doświadczeniami właśnie w zakresie transformacji paliwa węglowego na odnawialne źródła energii. No i rzeczywiście ta północna Polska tutaj wyraźnie jakby jest w dominacji. Otóż, szanowni Państwo, miasto Lębork położone jest w województwie pomorskim, powiecie lęborskim, Pradolina rzeki Łeby, Redy. Mamy około 33 tysięcy mieszkańców. Niestety tendencja co do mieszkańców jest taka, że nam tych mieszkańców po prostu ubywa. Powierzchnia miasta to około 18 km2, przebiega przez miasto droga krajowa nr 6 i jesteśmy położeni 30 km od Morza Bałtyckiego, co ma znaczenie również w kwestii pozyskiwania biomasy. Jeżeli chodzi o kwestię działania związanych z jakością poprawy powietrza w Lęborku, to w zasadzie jest kilka dokumentów strategicznych, które opisują to działanie. Jest to program ochrony środowiska, plan gospodarki niskoemisyjnej, aktualizacja projektu założeń do planu zaopatrzenia w ciepło i paliwa gazowe. Ze względu na to, że Lębork jest położony w pradolinie rzeki Łeby-Redy, mamy do czynienia ze wzrostem stężeń zanieczyszczeń, ponadnormatywnym wzrostem stężeń zanieczyszczeń i dlatego miasto zostało również objęte programem ochrony powietrza dla strefy pomorskiej. Jeżeli chodzi o działania gminy i działania samorządu w zakresie poprawienia jakości powietrza, to mamy sytuację następującą. Jest to montaż instalacji fotowoltaicznych, termomodernizacja budynków użyteczności publicznej, termomodernizacja szkół, ośrodka pomocy społecznej, wprowadzone dofinansowanie wymiany źródeł na bardziej ekologiczne, budowa elektrociepłowni na biomasę, przebudowa miejskiej sieci ciepłowniczej, którą robimy już od prawie dekady z wykorzystaniem Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa pomorskiego. Jest również planowana budowa na terenie oczyszczalni ścieków farmy fotowoltaicznej, ale jest to inwestycja planowana przez nasze wodociągi. Zaraz przejdźmy do następnego slajdu. Zanim opowiem Państwu o naszych działaniach jako przedsiębiorstwa, chciałbym króciutko przybliżyć naszą spółkę. Otóż pierwsze wzmianki o systemie lokalnym, ciepłowni lokalnej mamy w 1966 roku. Spółka w formule spółki prawa handlowego funkcjonuje od 1992 roku. Wcześniej była częścią Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Słupsku, przedsiębiorstwa państwowego. Dzisiaj zatrudniamy około 70 osób. Mamy dwa źródła. Jednym źródłem jest elektrociepłownia, jest to źródło podstawowe nasze i kotłownia węglowa, kotłownia KR1. Mamy zainstalowane 1,4 mocy elektrycznej. Moc zamówiona przez odbiorców to około 48 MW, przychody przedsiębiorstwa 22 miliony złotych. Łączna długość sieci 33 km, z tego preizolowanych mamy prawie 28,5 km. Ilość odbiorców 314, węzłów 400, ponad 420.
Jeżeli chodzi... O, przełączam, pozwolę chwilę. Z naszych działań, które staramy się podejmować jako przedsiębiorstwo, tutaj kolega wspominał z Kościerzyny również, to jest rozbudowa sieci ciepłowniczej. Staramy się co roku przyłączać w granicach 1 MW odbiorców, czy to odbiorców indywidualnych, jeżeli są takie możliwości, odbiorców przemysłowych, odbiorców wielorodzinnych, deweloperki, która jest realizowana w Lęborku. Oczywiście też pomaga trochę nam gmina, obejmuje tereny, są objęte pewne tereny rewitalizacją. Jest w tej chwili ze względu na brak terenów pod zabudowę już takich zewnętrznych, no to zaczynamy, pojawia się zabudowa plombowa, ona też sięga do miejsc, gdzie do tej pory sieci nie było. My zaczynamy wtedy budowę sieci już uwzględniając rezerwę do kolejnych przyłączeń. Optymalizując system ciepłowniczy, zlikwidowaliśmy dwie kotłownie, dwie duże kotłownie węglowe, które miały moc około ponad 40 MW. Lębork, podobnie jak Wejherowo i Reda, był kiedyś przewidziane na zaplecze dla budowniczych i potem pracowników elektrowni atomowej w Żarnowcu. Niestety do realizacji przedsięwzięcia nie doszło, to też i plany związane z zapotrzebowaniem na ciepło uległy dość sporej weryfikacji. Jeżeli chodzi o, przejdę teraz, chciałbym omówić kwestię elektrociepłowni, która jest naszym źródłem podstawowym. Właścicielem instalacji jest gmina Miasto Lębork. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej jest jej wyłącznie operatorem. Przystępując do tego naszego projektu, poczyniliśmy następujące założenie. Przede wszystkim ze względu na to, że była u nas produkcja ciepła na potrzeby ciepłej wody użytkowej, mogliśmy zbudować instalację kogeneracyjną. Chcieliśmy polepszyć również niezawodność dostawy ciepła, ponieważ instalacje naszych kotłów węglowych są to kotły budowane w latach 80. i 90. ubiegłego wieku. One były wielokrotnie modernizowane, niemniej konstrukcyjnie są to jednostki z epoki minionej. Natomiast jeżeli chodzi o budowa kotła biomasowego, była to już inna generacja urządzeń. Chcieliśmy wykorzystywać lokalne paliwo. Robimy energetykę rozproszoną. Jeżeli chodzi o wytwarzanie energii elektrycznej, mamy lokalne zasoby biomasy, sięgamy po niej. W okolicach Lęborka jest sporo pozostałości drzewnych, jest przemysł drzewny, nieźle rozwinięty i dlatego z niego chcemy to wykorzystać. Jednocześnie chcemy zaktywizować ludzi, stworzyć łańcuchy dostaw paliw. Dzisiaj ponad 3 miliony złotych z budżetu przedsiębiorstwa trafia właśnie lokalnie. Nie kupujemy węgla, te 3 miliony złotych trafiają do dostawców biomasy, do różnego rodzaju zakładów, które właśnie się zajmują, które oferują nam pozostałości poprodukcyjne. Założeniem projektu było także zapobieżenie wzrostom cen ciepła poprzez zmniejszenie emisji dwutlenku węgla.
Jeżeli chodzi o samo przedsięwzięcie, to ono zostało sfinansowane przez Szwajcarów. Generalnym wykonawcą inwestycji był Polytechnic Austria przy współpracy z oddziałem, jego polskim oddziałem. Wartość projektu wyniosła ponad 11 milionów franków szwajcarskich. Gminie udało się uzyskać 85% dofinansowania do kosztów kwalifikowanych. Przepraszam, tutaj muszę sobie wysterować odpowiednio przełączanie. O, przepraszam. Przepraszam bardzo. O, tutaj już jestem. Jeżeli chodzi o ważniejsze daty dotyczące realizacji przedsięwzięcia, to chciałbym chylić czoła przed panem burmistrzem, który w 2012 roku zdecydował się na to, żeby takie przedsięwzięcie u nas zrealizować. Mamy podpisanie umowy z darczyńcą ze Szwajcarami. Potem ciężka praca urzędników gminnych, którzy przygotowali postępowanie, przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj, doprowadzili do tego, że w 2015 roku uzyskujemy pozwolenie na eksploatację. Również w 2015 roku Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej jako członek konsorcjum przejmuje na pięcioletni okres eksploatacji tą instalację. Jesteśmy operatorem wyłonionym w trybie zamówień publicznych, który właśnie eksploatuje tą instalację do 2020 roku, gdzie podpisujemy w tej chwili kolejną umowę na następny okres eksploatacji na lata 2021-2022. Wspomnę o tym, że przez blisko 7 miesięcy mieliśmy problem ze zdobyciem koncesji na wytwarzanie energii elektrycznej. Było to związane z analizą efektu zachęty i przez ten okres niestety musieliśmy sprzedawać do energii elektryczną w znacznie niższej cenie i nie mogliśmy skorzystać z danego systemu preferencji. Był to dla nas dość trudny okres. Przepraszam, tu chodzi o koniec. Chciałbym powiedzieć teraz kilka danych na temat naszej elektrociepłowni. Produkcja z niej to około 146 tysięcy gigajouli. Jest to prawie połowa naszej produkcji do systemu ciepłowniczego. Produkujemy nieco ponad 9000 MWh energii elektrycznej. Po odjęciu potrzeb własnych do systemu elektrooperatora wyprowadzamy 7,5 tysiąca megawattogodzin energii elektrycznej. Zużywamy około 80 tysięcy metrów sześciennych biomasy. Jest to spore przedsięwzięcie logistyczne. Położenie kotłowni, dojazd do niej na szczęście nie utrudnia w żaden sposób komunikacji w mieście, ale jest to spora ilość biomasy, którą trzeba po prostu do miasta dowieźć. Liczba zatrudnionych przy obsłudze elektrociepłowni to około 8 osób. Jeżeli chodzi o kwestię eksploatacji elektrociepłowni, to w pierwszym okresie tej pięciolatki, która dotyczy którego jakby umowy, która obowiązywała na obsługę elektrociepłowni, cena ciepła z elektrociepłowni wynosiła 21,39 zł za gigajoule. W tej chwili cena, którą udało nam się wynegocjować z właścicielem, czyli z gminą, jest to cena 27,59. Niestety okres tych 5 lat, gdzie był okres gwarancji, gdzie był okres jakby dyskontowania nowej instalacji mija.
W tej chwili musimy liczyć się z tym, że trzeba zacząć podnosić coraz większe nakłady na remonty tejże instalacji. Dla porównania chcę Państwu pokazać, że cena ciepła, ponieważ do systemu ciepłowniczego naszego trafia jakby wymieszane ciepło pochodzące z elektrociepłowni i z kotłowni węglowej, cena ciepła z kotłowni węglowej to jest około 46,17 zł netto. Odbiorcą całości energii elektrycznej jest Energa Obrót. Niestety ceny dla wytwórców w tym roku spadły. Jedynym systemem preferencji, którego dzisiaj korzystamy, jest to możliwość sprzedaży świadectw pochodzenia, czyli tzw. praw majątkowych na towarowej giełdzie energii. Jeszcze 2 lata temu korzystaliśmy z tak zwanych czerwonych certyfikatów dla wysokosprawnej kogeneracji. Niestety ten system uległ wyczerpaniu. Jeżeli chodzi o stosowanie biomasy, to spalamy wióry, trociny, zrębkę. Wartość opałowa paliwa, które przychodzi do nas, my nie kondycjonujemy w żaden sposób tego paliwa. Wartość opałowa jest równa połowie jakości wartości opałowej węgla, wilgotność do 46%. Osoby, które byłyby zainteresowane projektowaniem takiej instalacji, wdrażaniem, muszą mieć tą świadomość, że trzeba projektować instalację w taki sposób, żeby zapewnić właśnie efektywną pracę dla takiego paliwa. Jeżeli chodzi o dostępność biomasy, tereny, mimo że jesteśmy w odległości około 30 km od morza, na szczęście dostępność biomasy rekompensuje nam strona południowa, Pojezierze Kaszubskie, rozwinięty przemysł przetwórstwa drewna, jest dostępność też i upraw energetycznych, stąd też jakby dajemy sobie radę, jeżeli chodzi o kwestię eksploatacji, mimo tego, że mamy sąsiedztwo Świecia i sąsiedztwo Kronospanu w Szczecinku. Projektując instalację, wiedzieliśmy, że będziemy chcieli też produkować samodzielnie zrębkę, czyli byliśmy przygotowani właśnie poprzez zainstalowanie toru zrębkowania. Dzisiaj około 34% pochodzi z własnej zrębki. Jeżeli chodzi o produkcję elektrociepłowni i naszej i kotłowni lokalnej, zwrócić uwagę, jest ta produkcja ciepła jest w miarę stabilna. Niestety nie jest jeszcze w pełni wykorzystana elektrociepłownia w warunkach letnich. Brakuje nam troszeczkę możliwości sprzedażowych ciepłej wody użytkowej. Zużycie paliwa wygląda akurat odwrotnie. 21 tysięcy ton biomasy spalamy, 8 tysięcy ton węgla, ze względu na niską wartość opałową biomasy. Jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej, w miarę stabilna, pożądana przez rejon energetyczny, proszę zauważyć, poza tylko odchyłką właśnie w miesiącach letnich, gdzie nie wykorzystujemy w pełni układu kogeneracji. Na tym slajdzie postaram się Państwu zestawić zużycie węgla w perspektywie 2014-2020. 2014 rok to było ostatnie nasze pełne zużycie węgla, potem już wchodzi udział elektrociepłowni na biomasę. W tych okresach charakteryzuje się bardzo podobną wielkością produkcji, mimo tych kolejnych przyłączeń, jednak warunki pogodowe, termomodernizacje wpływają w znacznym stopniu wpływają na wielkość sprzedaży. Na następnym slajdzie chciałbym Państwu pokazać wielkości emisji, które są tutaj emitowane przez kotłownię w 2014 roku i przez elektrociepłownię i kotłownię w 2020 roku. Zmniejszyła się na pewno ilość pyłów. Oczywiście w kotłowni KR1 też zmodernizowaliśmy system odpylania. Tu korzystamy z elektrofiltrów. Zwracam uwagę również na kwestię dyskutowaną tutaj, kwestię emisji dwutlenku węgla. Owszem, biomasa, spalanie biomasy nie jest takie neutralne dla kwestii CO2. Natomiast śmiem zauważyć, że mamy tutaj do czynienia z cyklem zamkniętym. Emitowany dwutlenek węgla w procesie fotosyntezy jest redukowany do drzewa i potem znowu ponownie wykorzystany. Na następnym slajdzie chciałem Państwu pokazać wielkości emisji, obniżenie emisji dzięki temu, że pracujemy w oparciu o system elektrociepłowni, czyli te uniknięte emisje po stronie kotłowni KR1 i uniknięte w systemie elektroenergetycznym. Niestety musiałem się posłużyć wskaźnikami KOWiZE z roku poprzedniego, nie znalazłem wskaźników dla roku 2020, jeżeli chodzi o ograniczenie emisji. W każdym razie uniknięcie emisji 15 tysięcy ton dwutlenku węgla skutkuje oszczędnością przy dzisiejszych cenach CO2 w wysokości 2 300 000 złotych dla mieszkańców miasta, co również przy 3 milionach, które trafiają do lokalnie dla dostawców, jakby mówi o około 5 milionach złotych, które można lokalnie zagospodarować. Co planowane w przyszłości? Otóż planujemy rozbudowę następnego kotła na biomasę. Podpisana umowa z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i ta realizacja tej inwestycji jest planowana na rok 2021-2023. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. To tyle, ile mogłem przekazać.